Witam serdecznie, z tej strony Chimek, wasz terenowy obserwator promocji, rabatów, wyprzedaży i nagłych załamań nerwowych w dziale z przyprawami. A dzisiaj mam dla was krótką, ale jakże ważną wiadomość. Do Wigilii zostało równe 2 tygodnie. 14 dni, 336 godzin, albo jak to określają niektórzy, kupa czasu. Ale to są ludzie wyjątkowo odważni. Jeżeli więc jeszcze nie zaczęliście świątecznych przygotowań, to no cóż, to jest dokładnie ten moment, kiedy powinna wam się włączyć ta mała lampka w głowie, co zwykle odpala się na hasło: czekaj, a my to w ogóle mamy mak w domu? Bo wiecie, są ludzie, którzy mają wszystko zrobione już w listopadzie. A są też tacy, jak ja, którzy niby wiedzą, że święta będą, ale bardziej wierzą, że to jakoś samo się zrobi. No, nie zrobi się. Aniołek od pierogów nie przyleci. Lista zakupów też się sama nie napisze, a że Wigilia rządzi się swoimi daniami, to warto ogarnąć pewne rzeczy wcześniej, bo jak przyjdzie 23 grudnia, to pół Polski walczyć będzie o ostatnie opakowanie suszonych grzybów z siłą większą niż w Black Friday. Zatem zrobiłem sobie taką małą listę produktów, które już teraz warto, żeby znalazły się w spiżarni, żeby potem móc się skupić na świątecznej atmosferze, a nie na szukaniu masła w promocji. Po pierwsze, suszone grzyby. To jest ten produkt, w którym deficyt przed świętami jest największy. Znikają z półek szybciej niż mleko 12 plus 12, a bigos bez grzybów to już nie jest świąteczny bigos. No i pierogi. Jest też metoda druga, którą ja regularnie stosuję, a mianowicie mrożę. Jesienią, gdy wpadnie mi w ręce trochę dorodnych prawdziwków, to nie zjadam ich od razu, ale sumiennie co roku część zamrażam na święta. Tak więc mnie w tym roku brak grzybów nie grozi, ale jeżeli ktoś z Was jeszcze się nie zaopatrzył, to warto pomyśleć o tym teraz, bo za tydzień to szybciej je znajdziecie w lesie niż w sklepie. Po drugie, mak. Makowiec to nie przelewki, więc jeśli zostawisz kupno na później, skończysz z makiem, który bardziej pachnie starą szafą niż świętami. Kolejny produkt, który spokojnie może już trafić do lodówki, to kapusta kiszona. Dobrze jest ją kupić wcześniej, bo nie wiem czy wiecie, ale kapusta kiszona lubi też dochodzić. No i nie trzeba o niej myśleć, a gdy mamy jej solidny zapas, to możemy także w międzyczasie uzupełniać niedobory witaminy C, którą teraz warto suplementować. A najlepiej zamiast łykać pigułki, jeść produkty, które dostarczą nam ją zdrowo, ekologicznie i w dodatku smacznie. Czas więc na ryby. Jeżeli kupujemy mrożone z założenia, to w zasadzie nie mamy problemu. Ale jeżeli świeże, z planem, aby dotrwały do świąt, to trzeba sobie trochę miejsca w zamrażalniku na nie zostawić. Karp, dorsz, mintaj, co kto lubi, ale pomyślcie o tym już teraz, bo przed świętami to będziecie mieć do wyboru sardynki z puszki i rolmopsy. Trochę inna sprawa to ryby marynowane. Śledzie, zazwyczaj. Tu fantazja bierze górę nad rozsądkiem, ale na szczęście zaletą ich jest to, że w stosownych słoikach i odpowiednio zamarynowane mogą spokojnie czekać nie tylko na te święta, ale i na następne. Nie trzeba też nikomu mówić, że święta pachną przyprawami. Liść laurowy, ziele angielskie, pieprz, majeranek, goździki, wanilia. W zasadzie możecie do koszyka wrzucić wszystko, co znajdziecie na dziale z przyprawami, a i tak jest ryzyko, że czegoś się zabraknie. No i pamiętajcie o soli, bo jej zawsze lubi zabraknąć w święta. A wtedy trzeba iść pożyczyć do sąsiadki, co ma pewne plusy, ale jednak wstyd jest. Tyle, jeżeli chodzi o same produkty. A co z potrawami? Czy można coś przygotować wcześniej? No jasne, że można. Na przykład ulepić pierogi. Nie róbcie tego 23 grudnia, bo wtedy będzie masa innej roboty. A tak spokojnie mogą poczekać do świąt w zamrażalniku, a spokój ducha w tym kontekście jest bezcenny. W kwestii ciast natomiast zapewne wzbudzę kontrowersje, ale myślę, że za takie pierniki to spokojnie możemy się już zabrać. Nad makowcem można pomyśleć też kilka dni przed świętami. Co do innych ciast, to nie wiem, bo za bardzo się na tym nie znam, ale wiecie, że próbuję, więc jak coś spektakularnego upiekę na święta, to na pewno wam się pochwalę. Jest też coś, z czym nie można już czekać. Na zrobienie zakwasu do barszczu. To naprawdę ostatni moment. Potem zostaną wam tylko kupne albo łaska innych członków rodziny. Podsumowując, 2 tygodnie to jeszcze nie panika, ale to już stan podwyższonej gotowości. Pora wejść w przygotowania jak komandosi. Zdecydowanie szybko i bez zastanawiania się nad filozofią sosu sojowego, który ktoś wstawił do działu ze śledziami. A na koniec pamiętajcie, święta mają być przyjemne, a nie zrobione na styk i z nerwami. Kupcie wcześniej to, co się wam nie zepsuje, pomyślcie nad strategiami pierogowymi, a potem odpalcie sobie moje filmy i cieszcie się, że wy już macie w domu to, co tam pokazują. Życzę wam wesołych przygotowań i mam nadzieję, że spotkamy się w sklepie. Miłego dnia.
Z kanału Gazetki i Promocje. Życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia w sklepie. To ja, Chimek. Do zobaczenia w sklepie. To ja, Chimek. Z kanału Gazetki i Promocje. Życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia.